Mamy przepiękny poranek na wsi. Ptaszki śpiewają. Chyba się skończył ten upał. No i musimy jechać do Warszawy. Do wyboru mamy Chevroleta Caprice'a z 96 roku, silnikiem 5.7 V8. No i niestety, jadąc pod Pałac Kultury, ten samochód nie spełnia norm strefy czystego transportu, która została ustanowiona. Więc, żeby móc jeździć tam, zakupiłem Smarta. Smart ma silnik diesla 0,8, malutki, trzycylindrowy. Natomiast też nie spełnia normy, bo jest zbyt stary. Dla diesli mamy 19 lat limit. No i Smartem też tam nie wjedziemy, bo on też zatruwa. I na ratunek co nam przychodzi? Trabant z 65 roku z silnikiem dwusuwowym, który po odpaleniu puszcza chmurę śmierdzącą dymu, natomiast ma żółte numery. I to po złożeniu wniosku i po weryfikacji. Ja tutaj weryfikacji nie ma co weryfikować, bo rzeczoznawca wydał opinię, że to jest pojazd historyczny, zabytkowy i tak dalej. Więc musi się zgodzić na to, żeby wpuścić takiego Trabanta do strefy czystego transportu w Warszawie. No to jedziemy Trabantem. Odpalamy go. Ups. O, aż takiej chmurki nie puścił nawet. Mamy tu wycieraczki?